Wow. Niezła, myślę, że walka. Właśnie. Tak wam tylko powiem, że oto jest właśnie Minecraft 8. On jest zaledwie od paru dni i nie za dużo w nim powiem, że robię. Ale zobaczcie, to jest mój magazyn. Nie? Tutaj są moje ekwipunki, takie rzeczy. Tutaj jest wioska ogólnie. Kopalnia creeperów oczywiście. Dlatego tak tuptam teraz właśnie, bo mi troszkę spodnie zleciały w górę. Tutaj jest świnia wielka. Nie wiem, co tu robi Owen. Tutaj są dwa grzyby wielkie. Tutaj są magiczne latarnie. Również jest tutaj zestaw pasieka, różne inne rzeczy. Ale jeszcze zaraz powiem wam jedno. Słuchajcie, w Minecrafcie są osiągnięcia. Pierwsze. Już zaraz. Pierwsze osiągnięcie. Zdobądź diamentową część zbroi. Zdobądź żelazną część zbroi. Pokonaj wszystkie potwory. Zbierz pradawne zgliszcza, a więc rudy nederyt. Pokonaj potwora. Stwórz pełną magiczną latarnię. Zablokuj pocisk tarczą. Nakarm zwierzę. Kup coś od osadnika. Stwórz całą nederytową zbroję. Nakarm wszystkie zwierzęta. Rzuć trójzębem. Zdobądź elytrę. Zbierz żelazny kilof. Możliwe, że to powinno być przez RZ. Stwórz withera. Zbierz lawę do wiadra. Zdobądź żelazo. Pokonaj najazd. Zbierz diament. Wejdź do netheru. I słuchajcie, to nie koniec. Jest jeszcze druga strona. Złap rybę do wiadra. Odwiedź wszystkie netherowe biomy. Zjedz wszystkie możliwe rzeczy. Zrób nederytową motykę. Zaklnij coś. Miej na sobie wszystkie możliwe efekty w tym samym czasie. Tutaj jest czasie.
Połóż się na łóżku. Złów rybę. Rzuć trójząbem z zaklęciem porażenie w osadnika podczas burzy, to się zmieni w czarownicę. Lewituj na 50 bloków. Strzel z kuszy. Wejdź na netherową twierdzę. Przeszyj 5 potworów. Zbierz kamień. Pokonaj z kuszy pillagera. Pokonaj pillagera z tarczą. Odwiedź wszystkie biomy. Zbierz miksturę. Zabierz miksturę ze stołu do mikstur. To właśnie takie osiągnięcia. Ło! Słuchajcie. Jeszcze wiecie co? Ten